Hejka, z tej strony Kondyss i wczoraj dostaliśmy masywny patch do Diablo 4. Jest to pierwsza dawka tego 13-stronicowego patcha, o którym ostatnio opowiadaliśmy na tym ognisku z deweloperami. Głównie tutaj mamy poprawę rozgrywki, naprawę błędów, ale mamy też wiele ciekawych spraw, więc sobie tutaj wszystkie takie najważniejsze rzeczy przejdziemy. I też, żeby wam nie zabierać za dużo czasu, no to nie będę tutaj po prostu jak lektor tego wszystkiego czytał. Naprawy błędów, no to takie rzeczy jak barbarzyńca mógł utknąć w ścianie, takie rzeczy jak po prostu zdrowie sojusznika się nie pokazywało, gdy daleko od nas odszedł. Naprawa błędów to naprawa błędów, tutaj to możemy skipnąć, ale od razu tutaj wjeżdżamy w dostosowania rozgrywki. Pierwsze co to od razu nagrody w postaci doświadczenia i to jest największa zmiana, która powoduje, że mamy najwięcej expa w Diablo 4, ile mieliśmy od premiery. Tak jak tutaj dużo osób się wkurzało na te zmiany upadku Czempiona, Ruin Eridu, ogółem wszystkich dungeonów. Teraz w Koszmarnych Podziemiach mamy najwięcej expa w całej grze, więcej niż było kiedyś. Zmieniono drastycznie sposób zdobywania doświadczenia i teraz to nie elity są głównym naszym celem do zdobywania doświadczenia, tak jak wcześniej biegaliśmy właśnie na przykład upadek Czempiona, ponieważ tam było po 6, nawet 9 elit na każdą odnogę, więc dostawaliśmy tam 27 elit łącznie i one dawały bardzo dużo expa. Teraz to jest na odwrót. Zwiększono tak bardzo bazowe doświadczenie, że to stworki dają nam najwięcej expa. Więc tak dla przykładu, na takich ślepych kopcach możemy wyciągnąć spokojnie w okolicach 26 milionów expa na godzinę. Dla porównania, solo upadek Czempiona to było około 18 milionów expa na godzinę, więc mamy dosłownie 50% expa więcej niż było w trakcie najlepszej taktyki na premierę gry. Teraz jest idealny moment, żeby levelować. I muszę wam przyznać, że tak jak właśnie robiliśmy wczoraj testy, dzisiaj będzie kolejny dzień testów na streamie. Pamiętajcie o 16 wbijać na streamka. Wygląda to na naprawdę niesamowite i levelowanie zostało może nie aż przesadnie wzmocnione, ale właśnie pojedyncze dungi według mnie dają teraz nawet zbyt dużo expa. Przez co właśnie jak mamy na przykład te stworki, które powodują, że się rozszczepiają na te pająki, no to właśnie one dają według mnie zdecydowanie zbyt dużo expa i jeśli zostałoby to naprawione, bo ja to uznaję, że to zostało zmienione, ale to wciąż wymaga naprawy, to bym się nie zdziwił. Więc tutaj zobaczymy, co Blizzard z tym dalej zrobi, ale według mnie tutaj wciąż można coś jeszcze zmienić, ponieważ jest to niezbalansowane. Takie dungeony, które posiadają zwykłe moby, takie można powiedzieć dużo też takich mocniejszych stworów w stylu na przykład Kniei Aldura, gdzie mamy dużo tych drzewców, to one dają około 20% więcej doświadczenia. Takie ślepe kopce dają 2 razy więcej niż dawały wcześniej. Więc mamy tutaj duży przestrzał i fajnie, gdyby to jakoś zbalansować. Zwłaszcza tego, że zdobywanie pieczęci do pojedynczych podziemi jest bardzo, bardzo ciężkie. Ale dobra, idziemy dalej. Tak samo właśnie zwiększono exp za skrzynię w piekielnych przepływach, zwiększono exp zdobywany z szeptów, więc to wygląda właśnie w miarę fajnie, więc tutaj cały okres levelowania od pierwszego do setnego, praktycznie wszystko oprócz zwykłych dungeonów zostało właśnie wzmocnione, więc hej, nice. Dodatkowo przy piekielnych przepływach bossy dropią teraz więcej itemów.
Jest to jak najbardziej spoko sprawa, obecnie bossy w piekielnych przypływach były dosyć bezużyteczne, nie opłacało się ich zabijać. I największa chyba zmiana, gracze mogą teraz teleportować się do podziemi koszmarów bezpośrednio z poziomu mapy. Otwierając pieczęć i widząc właśnie ten czerwony znaczek na mapie, możemy sobie w niego kliknąć. Pojawia nam się komenda, czy chcemy się steleportować, możemy się steleportować, więc zawsze po prostu, nieważne gdzie jesteśmy na świecie, możemy sobie wrócić do wejścia podziemi koszmarów i to jest mega zmiana. Już po graniu parę godzin w tego patcha naprawdę, <laughs> naprawdę jestem z tego zadowolony i mam nadzieję, że też wam się spodoba, bo już teraz właśnie to tak zwane blastowanie, że możemy non-stop tylko latać, latać, latać dungeony bez żadnych przerw, daje nam naprawdę fajne rezultaty. No tutaj też naprawa cotygodniowe skrytki z premiami od bossów świata nie mają już wymogu poziomu otwarcia. No to było po prostu problemem, więc zostało to naprawione. I ważny komentarz twórców, tutaj można pominąć go. Obecnie pracujemy nad zwiększeniem zagęszczenia potworów i elit w rozgrywce postfabularnej i planujemy wprowadzić te zmiany na początku pierwszego sezonu. Czyli wraz z pierwszym sezonem Blizzard oficjalnie mówi, że będziemy mieć większe zagęszczenie stworów. Nie spodziewałem się szczerze, że to będą zmieniać. Mówią o rozgrywce postfabularnej, więc chyba otwarty świat też, no bo w otwartym świecie mamy właśnie szepty, w otwartym świecie mamy piekielne przypływy. Więc wszystkie takie rzeczy będą miały większe density, większe zagęszczenie stworów. Takie buildy na przykład jak Tornado u barbarzyńcy, czy to Włócznia z kości u nekromanty, czy to Wirujące ostrza. Wszystkie te buildy, które zadają tyle samo obrażeń, niezależnie od tego, jak dużo wrogów jest dookoła, będą też wzmocnione na start sezonu pierwszego, więc ja szczerze myśląc o tym, jako buffach Tornada na Barba, to <laughs> jestem mega zaskoczony, ale z drugiej strony może właśnie sama rozgrywka będzie przyjemniejsza, więc no cóż, zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj obiecanki, cacanki, zobaczymy po prostu, jak Blizzard sobie z tym poradzi. Może będzie to tak zrobione, że nawet nie będzie tego odczuwać. Najbardziej małe zagęszczenie stworów czujemy nie na takim endgame 80 setny level, tylko na levelu 20, gdy mamy wolną postać. Może nawet nie mamy jeszcze movement skilla wybranego, bo nie mamy tak wysokiego levela i wtedy czuć, to tak, wtedy to czuć. Mając właśnie tutaj na uwadze rozgrywkę postfabularną, mam nadzieję, że nie chodzi im o koszmarne podziemia i piekielne przypływy i tyle. Bo to według mnie nie ma aż tak dużo sensu. Powinni to poprawić na samym początku rozgrywki. Mam nadzieję właśnie, że o to chodzi w rozgrywce postfabularnej, czyli przerobieniu drzew szeptów, przerobieniu właśnie podziemi, przerobieniu podziemi koszmarów. No to już się rozumie samo przez siebie. Tutaj mam nadzieję po prostu, że Blizzard nie przesadzi. I odnośnie balansu. Tutaj w balansie się nie dzieje aż tak dużo, ale tutaj lekko właśnie przejdziemy i powiem wam, co ja tak najbardziej zauważyłem. I żeby tego też tak nie rozdrabniać, to sobie przejdziemy właśnie po kolei, zaczynając od barbarzyńcy, tutaj od góry. Ogółem wszystkie generatory generują teraz więcej furii i zadają więcej obrażeń. No, oprócz Amuku, on tylko zadaje więcej obrażeń. Ale jest to fajna sprawa, ponieważ build na nagłą szarżę już dobrze działał, więc takie buffy Czy dają specjalnie dużo? Jedynie obdarcie na endgame. Można było grać na odsłonięcie, no barbarzyńca wciąż ma duże problemy z odsłonięciem, więc tutaj argument jest jak najbardziej uzasadniony, żeby to zmienić. Podwójne uderzenie, obecnie chyba najgorszy spender barbarzyńcy, dostał podstawowe buffy. Czy będzie jakiś specjalnie używany? Nie. To nie zmienia nic. Mogliby nawet zmienić, nie wiem, do 50-60%. Po prostu podwójne uderzenie z systemem budowania obecnie postaci nie działa. Więc musieliby naprawdę po prostu dać podwójny damage jako bazę, żeby to było grywalne. Wciąż to będzie po prostu skill, który może się przydać na levelowaniu. Kopnięcie możemy przez chwilę używać, mniejszy cooldown, nie zmienia to nam aż tak dużo. Szarża, no to zwiększenie obrażeń do 30% też w trakcie levelowania będzie można to użyć. Spowolnienie na skoku 70%, czy komukolwiek to coś robiło? Takie zmiany naprawdę minimalne, ale aż dziwne. Żelazna nawałnica też z bardzo lekkimi buffami. Wciąż nie będzie opłacało się jej używać, wciąż nie będzie działać. Obezwładniający łomot to jest zdolność ze skoku z konia, czyli tutaj też nas to bardzo nie obchodzi. Czyli co u Barba się zmieniło? Szczerze nic. No, nagła szarża generuje wam jeden punkt furii więcej. <laughs> Tyle się zmieniło u całego Barba. Jeśli chodzi o jego legendarne aspekty, też nic. No, żelazny wojownik, że teraz ma redukcję do 25%, jest chyba jeden build, na którym się tego używa. No to jeden build ma teraz wyższą rolkę od 20 do 25%. Mord piekłomiot wciąż nieużywalny, więc te wszystkie zmiany barbarzyńcy mogę podsumować, nic się nie zmieniło. Dalej jest druid i u druida już akurat jest ciekawiej. U druida jest ciekawiej. Ziemny kolec umacnia 8% zamiast 4%, to jest największa zmiana. Na właśnie wczesny etap gry, gdzie mamy dużo problemów z umocnieniem, to będzie bardzo pomocne. I nawet na endgame też to można używać, pod misia, pod ziemię, to jak najbardziej to jest największa chyba zmiana tutaj na sam początek. Lekkie buffy na pazury też, tutaj pazury są często używane, zwłaszcza na buildzie na podstawowy atak. Burza z piorunami 6 sekund wzmocnienie, to akurat też chyba wydaje mi się za mało. I tak samo, rozszarpanie, lekkie buffy, spoko, to leczenie 2% może będzie widoczne. Wilki, minimalne buffy, których też dużo nikt nie odczuje. Huragan zadaje teraz 18 obrażeń zamiast 17, super sprawa. <laughs> Ale to, co akurat tutaj z tych wszystkich rzeczy bym wziął pod uwagę, to jest właśnie gniew natury. Zwiększono szansę na rzucenie darmowego zaklęcia z 20 na 30%. To jest zdecydowanie największa zmiana, którą najbardziej odczujecie. I jest to w miarę dobry buff, więc tutaj akurat jest to ciekawe. Tutaj wśród legendarnych aspektów, jak patrzyłem, no to żaden z nich nie ma aż takiego dużego grania. Nie jest aż taki priorytetowy, więc tutaj fajnie, minimalne buffy, ale no nikt z was jakoś szczególnie nie będzie tutaj nie wiadomo jak o wiele mocniejszy dzięki tym zmianom. Takie po prostu lekkie zmiany balansowe. U nekromanty o dziwo brak nerfów na włócznie z kości, tego się spodziewałem.
Ale tak, żniwa, co 4 sekundy zwłoki zamiast 5, to jest fajna zmiana. Rozkład tworzy zwłoki co 2 sekundy zamiast 2,5. Oczywiście więcej esencji właśnie tutaj do zdobycia, ale to, co najbardziej bym wziął pod uwagę, to tak, rozdarcie ma w miarę fajne obrażenia. Podstawowe obrażenia od wzmocnionego rozdarcia to jest 40 zamiast 25, więc tutaj prawie 2 razy więcej z tego wzmocnienia. Jest to fajna rzecz. Rozdarcie było fajną zdolnością, trochę za słabą. Wciąż może minimalne buffy tutaj będą potrzebne, ale zobaczymy dalej, trzeba to potestować. Tutaj więzienie z kości, krwawa lanca, no trochę takie rzeczy, które i tak dużo nie zmienią w tych skillach. Trupie maski, że tworzą więcej krwawych kul. Ja tego używam, więc fajnie, fajnie, że to zbuffowali. Ale to, co bardziej biorę pod uwagę, kościane kolce to jest zdolność ze skoku z konia, to też nas nie obchodzi. Ale tak, samonerzy. Sługi będą zawsze atakować cele z rzuconą klątwą. To jest mega zmiana, chyba największa właśnie u nekromanty, ponieważ nie możemy w żaden sposób celować naszymi sługami. I to jest właśnie potężna, potężna zmiana, że teraz możemy właśnie powiedzieć: ej, atakuj gości tam. Ej, atakuj gości tutaj. To jest super sprawa. Ale to, co jest zdecydowanie najlepsze, to jest to, że aspekt rozpruwający daje teraz esencji 40. To jest aspekt, który powoduje, że gdy rozkład stworzy zwłoki, to dostajesz esencję. Mamy też aspekt, który powoduje, że rozkład atakuje 3 cele zamiast jednego, czyli możemy tworzyć 3 zwłoki co 2 sekundy i dostawać 120 esencji na 2 sekundy, 60 esencji na sekundę. To jest potężny generator. To jest bardzo, bardzo potężny generator. Aż muszę sobie przetestować, czy to działa tak dobrze w praktyce jak na papierze, ale to jest chyba tutaj taka najciekawsza zmiana, którą właśnie warto przetestować. U Łotra zmiany takie też dosyć podstawowe. Ja chyba co najbardziej bym patrzył, no to zwiększenie obrażenia podstawowego poszukiwacza serc 75% z 30. No to to jest ponad 2 razy więcej teraz tego przelicznika. Więc tutaj poszukiwacza serc ja lubiłem, więc może teraz, może właśnie będzie może nawet najmocniejszą zdolnością. Wciąż nie odsłania, więc tutaj raczej to przebicie będzie wciąż grane, ale ciekawi mnie to, jak tutaj dużo z tych obrażeń można wyciągnąć. A tak dalej, no to jeśli tutaj lubicie grać strzał, minimalnie mniejszy cooldown, trochę większe mocy z nasycenia. Tutaj akurat ten build pod grad strzał wydaje mi się ciekawy. Ale to, co się chyba zmieniło najbardziej, według mnie, no to właśnie aspekt zaciemniony. I teraz ma szansę na 60% na mroczny całun zamiast 50%. Uciekinierskiego się aż tak dużo nie grało, ale też jest zmniejszenie cooldownu ze 100 do 405. <laughs> To też jest spora zmiana, ponad 2 razy mniej. To jest ciekawe. Jakbyście się bawili pod ten build, który sobie mroczny całun tworzy sam z siebie, no to te 60% to już będzie odczuwalne, że jest więcej. No i u czarodzieja też tutaj w miarę spokojnie. Zwiększono iskrę, obrażenia ogółem. Podstawowe ataki dostały sporo obrażeń, jak widzicie, na każdej klasie. Chyba to, żeby się przyjemnie levelowało. U takiego barbarzyńcy to powinno być widoczne, na przykład na tej nagłej szarży trochę więcej obrażeń. To właśnie powinno być widoczne. Spopielenie, bardzo lekkie buffy wciąż wymaga więcej. Kula ognia trochę mniej many. No, spoko sprawa. Tutaj Lodowe ostrza trochę więcej odsłaniają, też to dużo nie zmieni, ale tak no to dużo rzeczy na regenerację many, przywrócenie many. Wydaje mi się, że najmniej właśnie widać u czarodziejki jakichś takich specjalnych buffów. Takie no pojedyncze takie smyrnięcia, które mają lekko tutaj wprowadzać jakieś zamieszanie, ale chyba aż tak dużo właśnie nie zmienią. Wydaje mi się, że nikt tego nie będzie aż tak bardzo testował, żeby chcieli nawet tutaj coś sprawdzić. Włócznia błyskawic 160% też nie jest mało, ale nie jest wystarczające, żeby dookoła tego zrobić jakiś cały build. Bardziej już po prostu jeśli używaliśmy coś, no to teraz to będzie no tam 5% lepsze. Ale specjalnie nowych buildów chyba się dookoła tego nie zrobi. No i to właśnie byłoby na tyle. Dajcie znać, co wy uważacie o patchu. Najważniejsze właśnie zmiany, no to tutaj oczywiście te nagrody w doświadczeniu i teleporty do podziemi koszmarów. To jest najlepsza sprawa i ja się z tego powodu bardzo cieszę. A jeśli byście chcieli sobie sprawdzić na żywo, jak sobie radzę w nowych koszmarnych dungeonach i jak tam idzie z expem, no to zaglądajcie właśnie na Twitcha. Na YouTube nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz łapki w górę. No i widzimy się w kolejnym filmie. Hej, bye, pa, pa, dbajcie o siebie, hej. Dziękuję bardzo wspierającym, dzięki którym jestem w stanie robić tak dużo filmów. Jesteście wspaniali.